Witam wszystkich po długiej przerwie. Dzisiaj przedstawię Wam chyba dwie najtrudniejsze litery języka arabskiego. Jedna z nich będzie mieć nazwę Ayn, drugą z nich zapiszemy tutaj Ghayn. Ayn, Ghayn, Ayn, Ghayn. Trudne do wymowy, jak słyszycie. Zapiszmy teraz tak, jak wyglądają, jakie, jakie symbole reprezentują te dwie litery w języku arabskim. A jest aż cztery wersji do każdej z nich. Więc tutaj pozycja początkowa dźwięku Ayn wygląda tak. I od razu będę tłumaczył. Jest to pozycja początkowa. Opiera się ona na linii, na której piszemy w języku arabskim, czyli nie wychodzi na dół. E, tak wygląda pozycja początkowa. Pozycja e, środkowa wygląda troszeczkę inaczej i to coś troszeczkę dziwnie. Zwróćmy uwagę, jest taki zamazany tutaj dziób, że tak powiem brzydko. I jest to pozycja środkowa, czyli z tej strony się łączy z jakąś literą i z tej również łączymy ją z jakąś tam literą. E, a teraz pozycje końcowe. Pierwsza z pozycji końcowych wygląda tak. Tutaj będę poprawiał kilka razy. O, może mi nie wyjść tym pisakiem. Czyli tak, jeżeli litera Ayn łączy się z prawej strony, czyli ciąg liter następuje i łączymy ją z, z lewej strony w tym przypadku z Ghayn, wygląda tak w pozycji końcowej. Jeżeli nie łączy się z żadną literą poprzednią, a stoi sama, wygląda bardzo podobnie do liczby trzy, tylko takiej odwróconej. Czyli cztery symbole reprezentujące dźwięk Ayn. Pozycja początkowa, pozycja środkowa, łączymy z prawej i z lewej strony, łączymy z lewej strony z wcześniejszą literą, to jest pozycja końcowa, tak może wyglądać na końcu i tak wygląda na końcu, jeżeli nie łączymy z żadną z liter. Teraz tak, pozycja początkowa dźwięku Ghayn, bardzo podobnie. Schemat jest identyczny. Wszystkie te, wszystkie te wersje wyglądają tak samo, przy tym, że do tego dźwięku dodajemy jeszcze kropkę. Zobaczmy gdzie. Mamy Ghayn w pozycji początkowej, tak samo jak tu, kropka na górze. Jeżeli łączymy ją z jakąś wcześniejszą i następną literą, wygląda tak z kropką, również na górze. Ghayn, pozycja środkowa, pozycja końcowa w połączeniu z wcześniejszym dźwiękiem i również kropka na górze. Ghayn i pozycja końcowa, jeśli nie łączymy tej litery z żadną, wcześniej i kropka na górze. Czyli widzimy, schemat wygląda tak samo. Trzeba zapamiętać przy tym, że kropka nam tutaj e, sprawia, że jest to dźwięk ghayn, a nie ayn. Teraz tak. Są to litery łączone, tak jak widzimy. Łączymy je, nie tak jak alif, czy tam ra, czy zaj, które nie łączyliśmy z dźwiękami niektórymi. E, są najtrudniejsze, dlatego że się dziwnie wymawia. A teraz jak wymówić ten dźwięk ayn i dźwięk ghayn? Weźmy pod uwagę angielski wyraz Maggie. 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 Imię, prawda? Maggie. Gdybyśmy wymawiając ten wyraz zatrzymali się tutaj naszym głosem, czyli ostatni dźwięk, jaki byśmy wypowiedzieli, by był ten w tym wyrazie. Meg, Meg, Maggie, Maggie. To ta pozostała część, która tutaj jest do wypowiedzenia, jest bardzo zbliżona do dźwięku ein, ein. Teraz tak, to są dźwięki, te, te wyrazy, które tu zapisałem, ein i ghayn, to są tak jak już wiecie w alfabecie. Ale jeśli byśmy używali tego w wyrazach, to ten dźwięk reprezentuje nam taka jakby samogłoska a, a ten r, r, a and r, Maggie, G, r. Bardzo podobny dźwięk i ghayn, r, ghayn. Teraz tak, spróbujemy w kilku wyrazach to zaprezentować, jak wyglądają te dźwięki, jak je wymawiamy. W tą stronę. Tak, pierwszym wyrazem, który chciałbym tutaj napisać, to... Aha, jeszcze bardzo ważna rzecz. Dźwięk ghayn, ghayn. Będę w zapisie fonetycznym e, pisał w taki sposób, czyli będzie ten dźwięk reprezentować dźwięk, e, litera dziewięć. Ok? Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. I pierwszy wyraz, który chciałbym tu zapisać, to C R, C R, czyli dźwięk, nie wiem, czy pamiętacie, była długa przerwa, dźwięk shin plus samogłoska i na dole, plus pozycja właśnie środkowa dźwięku ghayn i pozycja końcowa dźwięku ra. Tak jak widzicie, w środkowej pozycji ten dźwięk nam się połączył i z prawej i lewej strony z następującej poprzednią literą. Zapisujemy S, I, S, I. Ten dźwięk będziemy zapisywać jako liczbę dziewięć. C, A i R. C R. C R oznacza cena. C R. Prosty wyraz. Matam. Matam. Następny. Pozycja początkowa dźwięku mim plus samogłoska A plus dźwięk ta, ta z wcześniejszych lekcji plus znowu pozycja środkowa tego dźwięku, czyli ten dźwięk może tutaj brzydko wyglądać, bo tym pisakiem trochę się nie da go napisać, więc, ale jest takie pogrubienie, czasami wygląda to jak taki dźwięk, czasami jest po prostu tak, w różnych zapisach różnie wygląda, czyli my, a, ty, a i pozycja końcowa dźwięku mim. I mamy całość my, a, ta, czyli ty, Dziewiątka, czyli to ain, mata i m. Matam, matam oznacza restaurację. Mualim, mualim. Ana mualim inglizja. Co znaczy mualim? Najpierw zapiszmy. Pozycja początkowa dźwięku mim plus znowu dzisiejszy dźwięk, czyli ain, my, tylko tu by się przydał jeszcze dźwięk u, samogłoska u, tak oznaczaliśmy, pamiętamy? My, u, a, później dźwięk lam z dźwiękiem shadda, który nam podwajał spółgłoskę, na którą stoi, i pozycja końcowa dźwięku lam, e, mim, przepraszam. Całość daje nam tak, my, u, a, czyli dziewięć, l, l, podwojony i my. Pasowałoby tu jeszcze dać samogłoskę na dole i, l, l, i, my. Mualim oznacza nauczyciela. Mualim, mualim. Siar, matam, mualim. Dźwięk i, mualim. Ok, kolejna strona. Nie ta. I następne wyrazy. Szaria, szaria, czyli dźwięk. A. Rysujmy to. Ok. Szaria. Czyli o, co jest? Mamy shin, jak pamiętamy w pozycji początkowej, plus alif daje nam sz, a, sza, plus ram, ra, nie łączy się ani z prawej, ani z lewej strony. Jest to dźwięk rozłą- rozłączny. I zobaczmy teraz pozycja końcowa naszego dzisiejszego dźwięku ain, czyli nie łączymy, więc pozycja końcowa wygląda tak. Zapisujemy sz, a, r i tutaj mamy, powinno być jeszcze samogłoska i, r, i i a. I, i dziewiątka symbolizująca dźwięk ain. Szaria. Szaria oznacza szaria, ulica. Garbi, garbi. Pierwszy wyraz zawierający dźwięk ghayn w pozycji początkowej, czyli dźwięk ghayn z kropką, pozycja początkowa, plus r, plus ba, pamiętamy, literę zębową, i pozycja końcowa dźwięku ja, dająca nam dźwięk i. I teraz tak, coś tu brakuje jeszcze, czyli r, a, R, B, I. Arbi. Arbi. Arbi oznacza zachodni, jako przymiotnik. Arbi. Ale jest tutaj ukryty dźwięk E. Ghayn. Maszghul. Maszghul. Bardzo ważny wyraz w języku arabskim. Często stosowany. Pozycja początkowa dźwięku mim plus dźwięk shin w pozycji środkowej i jeszcze tu samogłoska nad mim, czyli my, a, sz. I teraz nasz dźwięk w pozycji środkowej, czyli znowu ten dziób z kropką na górze, bo daje nam to dźwięk o, dźwięk wow, który nam daje tutaj samogłoskę u i pozycja końcowa dźwięku lam, która no w tym przypadku nie możemy połączyć tego z wow. Więc mamy tak my, a, sz, nie wiem czy się mieści, więc napiszę tutaj g, r, u, l. Maszghul. Maszghul oznacza zajęty. I tutaj jest ukryty dzisiejszy dźwięk ghayn. Kolejna strona. Sinara, sinara, przemysł. Tak będzie wyglądał ten dźwięk w zapisie. A znowu nam się tu zmieniło na cienki, czyli sad, sad była ta litera w wcześniejszych lekcjach, powinniście pamiętać, czyli tak. Sad w pozycji początkowej z dźwiękiem nun, dający nam samą spółgłoskę N i A, czyli mamy tak S, I, N, A i tutaj o, i ta marbuta na końcu, pamiętamy, reprezentujący dźwięk A. Zobaczmy, tutaj mamy pozycję początkową dźwięku Ain. Dlaczego? W środku niby wyrazu. Pozycja początkowa dlatego, że z tej strony nie połączyliśmy jej z żadną spółgłoską. Dlatego zaczynamy tak jakby od początku ją pisać. I cały wyraz S, I, N, tutaj mamy N, plus alif, czyli A. I plus jeszcze raz mamy tutaj ten dźwięk Ain. I jeszcze raz A. Zwróćmy uwagę, co tu się dzieje. Trudny wyraz. Mamy tak. Alif reprezentujący dźwięk samogłoskę A, dźwięk Ain reprezentujący dźwięk również praktycznie e, A i ta marbuta na końcu również reprezentujący dźwięk A. Sinara, Sinara. Sinara oznacza przemysł. Uzbła, uzbła. Bardzo podobnie brzmi do tego. Tak, alif z hamzą na górze, czasami reprezentujący dźwięk U, plus sin, plus dźwięk ba to znaczy B, plus U i plus pozycja końcowa, znowu wracamy do naszej e, samogłoski ayn, czyli mamy tak U, S, B, U i dziewiątka, czyli ayn. Uzbua, uzbua oznacza tydzień. Ausbua z zaimkiem określonym. Ausbua, tydzień, tak mówimy. Ijtima, jeszcze dwa wyrazy, spotkanie. Yy, czyli tak, alif plus samogłoska na dole daje nam i, plus dawno niestosowany dźwięk, to jest dźwięk jim, idź, plus dźwięk ta, plus pozycja środkowa dźwięku mim, taka mała, ale widać chyba, plus dźwięk alif, trochę to rozciągniemy, i pozycja końcowa naszego dzisiejszego dźwięku ayn. I, dż, t, I, m, a, a, ijtima. I, dż, t, I, m plus alif i plus dziewięć, czyli dźwięk ayn. Ijtima, ijtima. Widzimy, jest to popularny e, dźwięk, stosuje się go często gdzieś albo w środku, albo na początku, albo na końcu, więc, ale czasami go praktycznie nie słychać. Czasami go nie słychać, gdyż e, zazwyczaj przed nim występuje jakaś samogłoska albo po nim. No i ten dźwięk tak jakby zanika, ale jest bardzo popularny w zapisie. I następna strona, już ostatnia. Teraz taki, wyobraźmy sobie polski wyraz garb, że ktoś ma garba, to to samo, tylko że z dźwiękiem a, garb, garb, czyli z pozycją początkową dźwięku, znowu się pomniejszyło. Pozycja początkowa dźwięku ghayn, ghayn, czyli ghayn plus ra i plus ostatnia pozycja końcowa dźwięku ba. Prosty wyraz. I mamy tak g, r, czyli r. Powinien być jeszcze tutaj taki dźwięk symbolizujący samogłoskę a plus r, r i plus b. Garb. Garb oznacza zachód, a wcześniej mieliśmy wyraz arbi, czyli zachodni. Teraz tak, powtórzmy to wszystko naraz. Ym, od początku. Czyli tak, dwie, dwie litery wam dzisiaj zaprezentowałem. Literę Ayn i literę Ghayn. Tak wyglądają formy, pozycje tych liter. Pozycja początkowa, pozycja środkowa w połączeniu z innymi, pozycja końcowa tylko e, przy tym, że łączy się, e, tak jak stoimy z prawej strony, z jakąś tam spółgłoską, samogłoską, i pozycja końcowa dwóch liter, które nie, nie łączy się z żadną ani poprzedzającą, ani następującą spółgłoską. Jak je wymawiamy? Można się nauczyć na przykładzie wyrazu Maggie, Ej, Reine, Eine, Reine, Eine, Reine. Musicie słyszeć ten dźwięk, próbować samodzielnie, bo jest dość trudny.
Będziemy tutaj chodzić w sprawę fonetyki yy, arabskiej. O, przepraszam. Teraz tak. Zaznaczaliśmy w tym zapisie transkrypcji, e, zaznaczaliśmy ten dźwięk literką dziewięć, to znaczy dźwięk ayn. Wyrazy, które zawierają te dźwięki. E, C R, C R, cena, matam, matam, restauracja, mualim, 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 nauczyciel, dźwięk ayn, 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 zazwyczaj w pozycji środkowej. Kolejna strona, a nie ta. Mieliśmy dźwięk szaria, szaria, dźwięk tutaj szy, alif, r i a, pozycja końcowa, widzimy, tak wygląda ten dźwięk. Garbi, pierwszy wyraz zawierający dźwięk ghayn, czyli w pozycji początkowej. Garbi, zachodni, to jest ulica. E, Maszghul, pozycja środkowa dźwięku ghayn, czyli maszghul oznacza zajęty. I mieliśmy jeszcze, dobra, nie w tą stronę. Mieliśmy sinaa, sinaa oznacza, e, to znaczy tutaj mamy dźwięk e, ayn w pozycji środkowej, a oznacza przemysł, a uzbua, uzbua, czyli tydzień, pozycja końcowa dźwięku ayn, w tym przypadku ijtimaa, ijtimaa, pozycja końcowa znowu dźwięku ayn. I ostatni wyraz, który tutaj prezentowałem, to garba, garba, pozycja początkowa dźwięku ghayn, ghayn. Ok. To będą dwie litery do nauczenia. A teraz tutaj chciałbym e, zadać Wam zagadkę. Zapiszę Wam cztery wyrazy w języku arabskim, transkrypcji w zapisie arabskim, nie podając, e, nie podając znaczenia i nie podając wymowy tych wyrazów. Chciałbyś, chciałbym, abyście po obejrzeniu tego filmiku e, na forum, na mojej stronie napisali e, znaczenie tych wyrazów oraz zbliżoną wymowę, czyli tak jak ja tutaj zapisuję, jak dany wyraz powinniśmy e, wymawiać. Następnie sobie to obejrzę, e, posprawdzam te, te, te wasze zapisy i e, powiedzmy po jakimś czasie na, napiszę e, nick, albo login, albo imię, albo nazwisko, jak chcecie, osoby, e, która to zrobiła najlepiej, której idzie nauka języka arabskiego z moimi lekcjami bardzo dobrze. Więc pierwszy wyraz taki do odgadnięcia, zapiszę je na czerwono, żebyście odróżnili. To będzie wyglądał tak. Nie będę Wam mówił, jak tutaj yy, czytamy. To jest Wasze zadanie. Wszystkie wyrazy te składają się z liter, które były w dotychczasowych lekcjach. Czyli pierwszy wyraz ten, zapiszemy tutaj jedynka. Drugi wyraz, który chciałbym, żebyście odgadli, to wygląda on tak.
Niektóre z tych wyrazów pojawiały się już w moich lekcjach, więc jeśli ktoś uważnie oglądał, może sobie przypomni. Jeśli nie, wystarczy mu wiedza, którą tutaj nabył. Tak wygląda ten wyraz. To jest drugi wyraz. Trzeci wyraz zapiszę tutaj. Będzie dość długi, ale, ale myślę, że prosty. Czyli tak on wygląda. Oj, nie wiem, czy zmieszczę. Będzie trochę mały, ale będzie trudniej. Ok, tu są dwie kropki, tu jest jedna kropka, myślę, że widzicie. I czwarty wyraz do odgadnięcia, najdłuższy, ale nie najtrudniejszy. Taki, taki symbol, e, myślę, że był w, po, w początkowych lekcjach. Myślę, że ktoś tam na pewno go pamięta. Jak nie z moich, to z innych lekcji. I, i tutaj dzisiejszy dźwięk, ten ostatni wyraz, nie wiem, czy jest widoczny, czy nie. Czyli tak, cztery wyrazy, które chciałbym, żebyście zapisali albo w mailu, albo w wiadomości, albo na stronie, na głównej mojej stronie. Zapisać w taki sposób, jak dany wyraz czytamy i jeśli ktoś no, już podejmie tego, to może oczywiście napisać, co dany wyraz znaczy. Wstępnie napiszę imię, nazwisko lub login osoby, która po prostu zrobiła to najlepiej. Shukran.